Co może być grzechem w miłości? Oczywiście grzechów w miłości może być wiele, ale koncentrując się na tym, co subtelne i o czym mówi Ewagriusz w tym fragmencie listu, warto zauważyć, że jeżeli zbyt sztywno trzymamy się tego rozdzielenia, że jeżeli wybieramy to, co boskie, rezygnujemy całkowicie z tego, co ludzkie, jeżeli tu jest to zbytnio usztywnione, to możemy grzeszyć, bo jesteśmy zamknięci na drugiego człowieka, w którym też objawia się miłość Boga. I Ewagriusz pokazuje tę miłość swoją do Rufina i miłość Rufina do niego, i że w tej relacji, która oparta jest na miłości Bożej, miłości do nich konkretnie, ale też do miłości wzajemnej między nimi, jeżeli byśmy odrzucali to, co się dzieje między nimi, grzeszylibyśmy przeciw Chrystusowi, który jest dawcą tej miłości. I w taki sposób możemy też grzeszyć. Możemy być zbyt gorliwi w tym rozróżnianiu, a przez to tracimy to, co jest tak naprawdę źródłem jedności. A źródłem jedności zawsze jest miłość.